Destruction off, and it still get burned.
Uh, we're playing D B D right now. The match has been found.
Yeah, I know.
Okay, I'm just saying because...
Do you play, do you play, um, Star, Don't Starve?
The forest. I was playing the forest.
Right now?
Yes.
It's cannibal.
No, było w trakcie.
So saboteur as much as you can, bitch.
A bo właśnie, sabotaż sprawia, że szybciej rozwalasz totemy, na przykład.
Tak?
Powiedzmy, że taki coś by dodali. Bo rozwalasz przecież, nie? Dlaczego to nie może być jako cleanse totem?
Kurwa, znalazł mnie.
Ogólnie Smart Game powinien być takim takim perkiem, że znajdujesz i ewentualnie jak masz na trzecim poziomie, to rozwalasz się szybciej.
Kurwa, się strasznie napierdala.
Dobra, ja robię gena.
Ja też.
Wiecie, bo jak tunelować killera, nie? <laughs>
Jesus, a tam jest latająca skrzynka. I już screeny poszły. O, fuck, moim... O, o, fuck. Ała, moja stopa.
And ta-da!
Wow. I'm right next to you, to your right.
Mm-hmm, but to my left is a chest I can open.
Yeah, I did open chest too.
Kurwa.
Is he coming towards you?
Yes.
O.
He's coming for me.
Daj, go naprawiam. Ja chcę koło, wiesz, ciśnień rozwalam. Czy ma distressing? To jest daleko.
On ogólnie to ma raka.
Dacie mi sześć sekund. Teraz. Yeah, he's coming towards my... Or not. Okay. Yeah, he's coming towards me. Oh. Aha, on ciebie.
Ty chuju.
Ja, so, ja, sobie, ja sobie deep na... A, on zamiast pójść po mnie, to on poszedł po ciebie. O, czekaj. Myślałem, że po mnie. Co on robi? O nie.
Oh, fuck you.
Later. Mm.
<laughs> Chodź tu z gen. A to kurwa.
Po totemy se...
Czy dobiegnie? Nice.
Ogólnie to się nie śpieszcie.
<laughs>
No nie wiemy. Mam połowę gena. Masz adrenalinę?
Mam.
On cię musi kiedyś puścić, halo.
Mm-hmm.
No przecież nie będzie trenował całą grę.
Skąd wiesz?
No halo. Znaczy znam ludzi, którzy trenują od początku do końca, aż uciekną ludzie, ale no.
O, fuck.
Spokojnie, borrow time. Ale to Leatherface może mieć Insidious.
To nie rób gena. Znaczy nie, w sumie dwa zostały. Nie róbcie ostatniego gena.
Znaczy, ja już mam prawie końcówkę. Ile wy macie?
Bo właśnie końcówkę.
No to odpalcie.
No to czekaj, czekaj, czekaj.
Ja, będę, ja będę trzymał.
I teraz.
Spróbuję go od razu puknąć jak najszybciej, ale nie wiem, czy on do mnie przyjdzie.
To ja, to ja idę otworzyć bramę.
Dobra.
Kampi ogólnie, nie? W sensie nie, chyba rozwala paletę.
He's after me.
No, he isn't. He's after camping.
No, he's...
Camping.
He's kind He, he doesn't want you to let you go.
So take me down on borrow.
Go, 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 go.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie widział mnie. I pust.
Oh my god.
Otworzona brama.
Za tobą.
Hmm?
A, adrenalina. <laughs> e, le, nie da.
Franken's demise. He's after me!
I got it, I got it. I got you too. There's a hook.
I found the hatch.
Ooh.
Yeah, me too. Run, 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 run.
Pallet look, pallet look.
He's after me.
Oh no. My nigga, you dead.
Oh shit.
O, farciarzu. Biegnij, lipuj. On idzie naokoło, on idzie za...
Holy shit.
za... Uh, where are you? I have your toolbox. A, to fajnie.
Idę do drugiej bramy.
E,
O fuck. Chodź tu, uciekamy zaraz.
to jest klapa, czekaj. Tu jest, tu gdzieś klapa chyba. Ucie...
Maui for all? What the fuck? Franken's Demise, Deerstalker, Barbecue and
Okej, uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Uciekaj.
Chili, Iron Grasp.
Oh, poor soul.
On miał Ebony Mori?
Jest.
Yes.
Ja pierdolę.
No to zużył mu się.
Powiesił tylko mnie.
Och.
I hate this map.
Kurwa.
Kruguś.
Freddy Krueger.
Mm.
Nie, ja pier...
Żartujesz sobie.
Jestem kurwa na to za stary.
D C. <laughs>
O, jestem na to za stary.
Ja pierdzielę.
Ruin.
Roi w tym...
O Jezu, sipa.
Boże, widzisz i nie grzmisz.
Co?
Może jeszcze kurwa Devour Hope ma. Yy, chyba wiem, gdzie go szukać, wiesz? Jeżeli poszedł w, w to miejsce, w które myślę, że poszedł, to tam powinien być totem.
Ale ta dziecię, ale ta dziewczynka jest wkurwiająca.
Jaka dziewczynka?
Ta, która śpiewa.
To raczej dzieci.
No właśnie.
To raczej cały tabun dzieci, wiesz.
Mm. Co kurwa kruk robi w szpitalu zamkniętym? No i kurwa wyleciał przez ścianę, ja pierdolę.
Odczep się, to jest D B D.
Yy, ogólnie tu na, na tej mapie kruki latają, w, siedzą w powietrzu, więc wiesz.
Co to jest? Masz co to jest?
Co?
Tu.
O kurwa.
Dobry pacjent.
Na, na łańcuchach.
Co?
E...
Gdzie wy niby coś takiego znaleźli?
Ja pierdolę.
Mm. Dobra, to oczy się nim zajmie trochę, a my poszukamy tego jebanego heksa.
Wake me up.
Me up inside.
Before we go go. Okay, no.
<laughs> Ty dziwko, spierdalaj od mojej głowy.
Pamięć szyję.
Ta. Też się tak śmiałem nad grobem twojej matki.
Kurwa, czemu nie mam snajperki? Pierdolę.
O, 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 bo zawalała główka? O. Blefok żałuje swojej decyzji.
Ja w ogóle nie znalazłem jeszcze żadnego totemu, co jest najlepsze.
I destroyed two already.
Okej.
Ja muszę się jakoś obudzić. Wybudź się, kurwa.
Na sekundę robię, nie?
No się wybudzę. Może.
No nie. Czemu? Zrobię go!
Jak kurwa? A Boże, jak...
Brawo.
Zrobione. Pięknie.
Oh fuck.
A ja nie tego czekam.
Um, what did she... Okay, never mind.
I, I have... I am bugged. I have uh, repair. Still. Nawet nie goni.
No, czy on mnie wypuści? Gdzie?
No pierdolisz.
Oshee, gdzie jesteś?
I can wake you up.
W rogu mapy.
Hello, hello.
No, don't wake me up. I wanna see him.
Why not?
Byli i znikli.
Jeszcze mam boroła.
Pretty useful. Sometimes. Dobra, on nie goni, spoko. Okej, dobra, nie goni mnie. Ok, już mnie zgubił. Ale się nagoniłem, wow. Oj, Bleifox.
No sorry, nie zauważyłem, gdzie był.
Don't die. Oh, basement. Oh, chest.
<gasps> O, to kurwa. O, fuck.
Ja pierdolę.
Ej, ty wiesz, co on odwalił, nie? Schował się za kolumną przy bramie.
A,
Ale mi nie trafił.
To czemu leżysz?
E, Bo trafił mi to.
No borocie cię.
Mhm. O fuck, ej, co jest?
O kurwa.
Zajebiście.
Bloodwardena ma?
No! <laughs>
Co, jak to działa w ogóle? Bo zapomniałem.
Fucked up. Oh, wake me up.
Ale ja nie jestem obsesją, halo.
No a to nie działa na obsesję.
A na co?
Wszystkich, jak kogoś zawiesisz kogokolwiek na haku i kogoś zdejmiesz, jak wszystkie geny są odpalone, to ci blokuje bramę.
Okay.
Odblokowało! Uciekać!
Really?
O, jak mogłaś?
Bye, bitches.
Na ile blokuje?
Brr, uciekaj.
Na czterdzieści sekund.
Co?
Dobra.
Jeszcze miał Insidiousa, po co?
No właśnie po to, żeby robić zasadzki pod ten.
Aha.
Wake me up. Dzięki.
Wake me up!
What the f...
Thank you.
Where are you?
Um, at the, at the office.
Tą pację jest. Tą pację <laughs> klikasz cały czas.
No bo jeszcze z przyzwyczajenia ten, wiesz.
Jeszcze ja złamana.
I'm running, help me.
Um.
Aha, a Kamila gdzieś poszła i nie wróciła.